Witam Was w kolejnym odcinku 3 razy tak. Dzisiaj opowiem Wam o nowej generacji aparatów Fuji Instax, o dwustopniowym oczyszczaniu twarzy i o aplikacji mobilnej, która ułatwia zakupy. Zacznijmy od aparatów. W pierwszym odcinku 3 razy tak opowiadałam Wam o Fuji Instax 7S. To jest już tak przestarzały model, że właściwie nie można go już nigdzie kupić. Opowiem Wam o jego następcach, czyli o Fuji Instax 8 i 25. Najnowszym jest Fuji Instax 25, który jest już totalnie wypasiony i zautomatyzowany. Ten aparat posiada lepszą lampę błyskową i obiektyw z opcją ustawiania ostrości. Możemy też ustawiać sobie różne tryby w zależności od tego, jaka jest pogoda, czy znajdujemy się w pomieszczeniu, czy chcemy zrobić zdjęcie z bliska, czy z daleka. To tak, ten biały, najstarszy, to model 7S, to jest ten, o którym Wam mówiłam, że jest totalnie przestarzały i już nie można go nigdzie kupić. Różowa ósemka, no widać, że jest zdecydowanie większa od 25, 25 jest mniejsza, jest lżejsza i zdecydowanie bardziej zautomatyzowana. Jestem ogromną fanką tych aparatów i jak tylko wychodzi jakiś nowy model, to ja natychmiast muszę go mieć. Te aparaty drukują zdjęcia wielkości karty kredytowej, więc są maleńkie, ale naprawdę urocze. Wkłady dokupuje się oddzielnie. W Polsce cena 20 zdjęć to koszt 60 zł, ale można kupić je taniej, na przykład na eBay, wybierając sprzedawców z Hongkongu. Druga rzecz, o jakiej chciałam Wam powiedzieć, to aplikacja mobilna ułatwiająca zakupy. Wiecie, co to jest smart shopping? To nie tylko robienie zakupów z telefonem w ręku, ale też robienie ich w sposób sprytny i taki bardziej świadomy. Aplikacja Ceneo właśnie takie sprytne zakupy nam umożliwia. Jesteśmy w sklepie, skanujemy kod kreskowy jakiegoś produktu, a aplikacja od razu pokazuje nam listę sklepów i ceny. Dzięki temu możemy sprawdzić, czy jest możliwość kupna tego właśnie produktu taniej. Ale to nie wszystko. Nowa funkcja aplikacji Ceneo umożliwia nam wgrywanie kart lojalnościowych. Posiadam mnóstwo kart lojalnościowych. Jednych używam częściej, drugich rzadziej, ale noszenie ich wszystkich w portfelu graniczy z cudem. Dzięki tej aplikacji możemy wszystkie nasze karty lojalnościowe zgromadzić w naszym telefonie. Procedura wgrywania takiej karty jest niezwykle prosta. Wystarczy z listy różnych właśnie dostawców znaleźć kartę, jaką chcemy wgrać, a następnie zeskanować kod kreskowy. Reszta robi się już sama, bo dane karty zaciągają się automatycznie. Ostatnia rzecz, o jakiej chciałabym Wam powiedzieć, to dwustopniowe oczyszczanie twarzy. Umówmy się, że nie ma dobrej pielęgnacji bez doskonałego oczyszczenia, a takie dwustopniowe oczyszczanie właśnie nam to gwarantuje. Chodzi o to, by użyć dwóch różnych produktów. Pierwszy produkt na bazie olejku ma za zadanie zmyć z naszej twarzy wszystkie zanieczyszczenia pochodzenia tłuszczowego, czyli na przykład sebum, Albo resztki podkładu, korektora, z którymi nie poradził sobie płyn micelarny. Kolejny krok to preparat myjący, który ma za zadanie zmyć całą resztę zanieczyszczeń z naszej twarzy. Po użyciu obu produktów możemy mówić o perfekcyjnie oczyszczonej twarzy. Ja oczyszczam twarz w ten sposób od ponad 3 miesięcy i jestem zachwycona efektem. Na pewno nie wrócę już do jednego produktu, zawsze będą to właśnie dwa różne, czyli ten olejek i żel myjący, bo tylko wtedy jakby mam wrażenie, że moja skóra jest perfekcyjnie oczyszczona i to widać. Na dziś to już wszystko. Dzięki, że byliście ze mną. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i do oglądania poprzednich filmów. Posiadam mnóstwo kart Posiadam mnóstwo kart Kurde. Umówmy się.
No to ja szłam przecież tędy.